Witam. Dzisiaj poradnik o tym, jak zacząć przygodę z grą World of Tanks. Po pierwsze, musimy się zarejestrować i zainstalować grę. Aby to zrobić, wchodzimy na główną stronę gry i w prawym górnym rogu wybieramy rejestrację. Przy rejestracji musimy podać adres e-mail, nazwę użytkownika. Pamiętajcie, że będzie ona widoczna w grze dla innych graczy oraz ustalamy hasło do naszego konta. Jeżeli zakładamy nowe konto, warto skorzystać z kodu zaproszeniowego. Takie kody bez problemu znajdziecie w internecie. Łatwo je wyszukać. Któreś na pewno będzie aktywne, trzeba popróbować kod wrzucić tam, gdzie widzicie, gdzie jest kod zaproszeniowy. Taki kod zaproszeniowy daje nam kilka dodatkowych bonusów. Może to być czołg premium, złoto, może być konto premium, srebro, inna waluta w grze. Na pewno to w nowym koncie się Wam przyda. A z tego kodu można skorzystać tylko wtedy, kiedy jest zakładane nowe konto. Po rejestracji trzeba pamiętać też o tym, że przyjdzie Wam na skrzynkę mailową potwierdzenie rejestracji i z prośbą o potwierdzenie, aktywowanie tego adresu mailowego, który został użyty do rejestracji konta. Trzeba to zrobić w miarę szybko, aby mieć dostęp do pełnego konta. Teraz możemy pobrać i zainstalować grę. Jak zdążyliście już pewnie zauważyć, po uruchomieniu gry powinniśmy z automatu znaleźć się w samouczku do gry, tak zwanej unitarce. Teoretycznie można to pominąć, ale ja radzę przejść to szkolenie w pełni z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, uczy ten samouczek podstaw kierowania pojazdem, celowania i strzelania oraz trybu snajperskiego.
Po drugie, pokazuje, jak działa wskaźnik możliwości penetracji pancerza, co jest dość istotne i ważne na początku gry. Żebyście wiedzieli, w którym momencie macie szansę przebić pancerz innego pojazdu, a w którym po prostu będzie to niemożliwe. Po trzecie, pokazuje różne schematy walki i podstawowe taktyki do walki z różnymi przeciwnikami. Znając to, czy z przodu na przykład czołg będziecie mogli przebić, czy też nie, no to tutaj na samouczku zobaczycie, że można taki czołg objechać, próbować strzelać z boku, z tyłu do takiego pojazdu. Tamten pancerz jest dużo słabszy i bardzo łatwo wtedy taki czołg uszkodzić, przebić i zniszczyć. Po czwarte, objaśnia zdobyte doświadczenie w grze, pokazuje, na czym polega rozwój pojazdów w tej grze, jakie występują waluty i co można z nimi zrobić. To też Wam się przyda w jakimś momencie, aby rozwijać jakąś linię swoich czołgów. Po piąte, po ukończeniu wszystkich etapów szkolenia dostajemy kilka ciekawych nagród, które też na początku w nowym koncie na pewno Wam się przydadzą. Z własnego doświadczenia wiem, że początkowe bitwy, a w szczególności te na niskich poziomach, niskich tierach pojazdów, są bardzo chaotyczne i szybkie. Dlatego uważam, że po przejściu szkolenia te kilka początkowych bitw, które rozegracie, pozwoli Wam szybciej zapoznać się z podstawową mechaniką tej gry. W tym filmie jest przedstawiona skrócona wersja całego tego samouczka, całej tej unitarki, ale w opisie filmu będzie link do filmu, gdzie pokazane są wszystkie misje z szkolenia podstawowego. Gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak to w całości wygląda, to będzie można się tam wybrać i sobie to obejrzeć. Kiedy będziecie mieli już te kilkanaście bitw za sobą i poznacie lepiej mechanikę gry, to warto się zainteresować też programem rekrutacyjnym.
Program rekrutacyjny pozwala bardziej doświadczonym graczom, którzy są w programie określani jako dowódcy, dzielić się doświadczeniem z początkującymi graczami, którzy w programie są określani jako rekruci. Aby wypełnić kontrakt programu rekrutacyjnego, zarówno rekrut, jak i dowódca muszą wypełniać misje, za które otrzymują punkty, przy okazji otrzymują dodatkowe doświadczenie i inne nagrody. Natomiast chodzi też o to, żeby ci nowi gracze szybciej mogli się nauczyć pewnych bardziej skomplikowanych może taktyk grania czołgami na różnych mapach, różnym typem czołgu. Dużo łatwiej jest po prostu to podpatrzeć u kogoś, kogoś zapytać, niż samemu własnymi błędami, próbami do tego dojść. Wypełniając wszystkie etapy tego programu, czyli zakończając szkolenie dla rekrutów, jest nagradzane zarówno dla rekrutów, jak i dowódców czołgiem premium 8. poziomu, co jest bardzo atrakcyjną nagrodą, więc naprawdę warto skończyć taki program, chociażby dla samego takiego czołgu w garażu. Na dzisiaj to wszystko. Linki macie w opisie filmu. Pytania zadajcie w komentarzach. Dziękuję i do usłyszenia.